Dom w stylu kolonialnym w spokojnej dzielnicy mieszkalnej na przedmieściach Bostonu. Melissa Johnson stała przy oknie, wpatrując się w lekki deszcz, który sygnalizował koniec zimy. Mamo, patrz! Michael podpisał podekscytowany, wykonując duże gesty rękami. Właśnie skończył 7 lat. Jego brązowe włosy i duże oczy sprawiały, że można było zapomnieć o jego niedosłuchu. Co to jest? Odpowiedziała Melissa, patrząc na kartkę, którą rozłożył jej syn. Był tam wóz strażacki i mężczyzna narysowany jako bohater. To zdjęcie taty, podpisał z dumą Michael. To wspaniale. Wygląda zupełnie jak on, odpowiedziała Melissa z uśmiechem, delikatnie głaszcząc syna po głowie. Jason pojawił się z kuchni. Miał zdrową, opaloną skórę i blisko przycięte włosy. Jego ciało, stonowane od fizycznej pracy jako strażak, było ozdobione żywym tatuażem, który biegł od lewego ramienia do ramienia. Motywy kwiatów i płomieni przeplatały się ze słowami honor i służba. Na plecach miał wypisane imiona towarzyszy, których uratował. Na co się gapisz? Jason podszedł do żony i objął ją ramieniem. Twój portret, powiedziała Melissa z uśmiechem, pokazując mu rysunek ich syna. Portret naszego lokalnego bohatera. Jason uśmiechnął się nieśmiało i podniósł Michaela. Dziękuję, mistrzu, powiedział, jednocześnie się podpisując. W ich domu słowa mówione i język migowy mieszały się naturalnie, tworząc wygodny rytm. Melissa wróciła do kuchni, aby kontynuować przygotowywanie śniadania. Ściany zdobiły rodzinne zdjęcia. Dzień ich ślubu, dzień narodzin Michaela i zeszłe lato, kiedy cała trójka odwiedziła wybrzeże Maine. Każde zdjęcie emanowało uśmiechem. Kiedy Michael się urodził i odkryli, że ma wadę słuchu, para była chwilowo zagubiona. Nie trwało to jednak długo. To, czego potrzebuje to dziecko, to nie specjalne udogodnienia. To miłość, powiedział Jason i razem zaczęli uczyć się języka migowego. Teraz Jason był nawet wolontariuszem, który raz w tygodniu prowadził lekcje języka migowego w szkole Michaela. Przy śniadaniu Melissa sprawdzała pocztę. Wśród rachunków i reklam znalazła list od Barbary. To od matki, westchnęła Melissa, otwierając kopertę. Jej matka, która miała obsesję na punkcie swojej pozycji w wyższych sferach Bostonu, zawsze martwiła się o pozory. Kiedy Melissa zdecydowała się poślubić Jasona, zwykłego nauczyciela ze szkoły publicznej, Barbara stanowczo się temu sprzeciwiła. Mężczyzna z tatuażami, powiedziała tonem, jakby opisywała przestępcę. A kiedy odkryto niepełnosprawność Michaela, mówiła tak, jakby posiadanie niepełnosprawnej osoby w rodzinie było czymś wstydliwym. List zawierał wiadomości o jej siostrze, Caitlin. Caitlin dorastała pod silnym wpływem matki. Oczekiwano od niej, że będzie idealna i zawsze starała się dostosować do ideałów wyższych sfer. W przeciwieństwie do Melissy.
Jej życiowym celem było spełnienie oczekiwań matki. Caitlin przeszła ostateczną selekcję do elitarnego programu prawniczego Boston University. Jest prawdziwą dumą naszej rodziny. Melissa odłożyła list. Od śmierci ojca 10 lat temu jej pozycja w rodzinie stała się jeszcze bardziej odludna. Małżeństwo z wytatuowanym strażakiem, niepełnosprawne dziecko i zwyczajne życie na przedmieściach Bostonu. Żadne z nich nie spełniało tego, co Barbara nazywała standardami rodziny Griffithów. Czy coś jest nie tak? Jason zapytał z niepokojem. Zwykła wiadomość od matki, odpowiedziała Melissa z uśmiechem. Chwalenie się Caitlin. Chciałbym ją poznać, powiedział Jason. W końcu jest jedyną ciotką Michaela. Melissa skinęła głową, ale w środku miała mieszane uczucia. Ostatni raz spotkała swoją siostrę 2 lata temu i było to krótkie spotkanie w chłodnej atmosferze. Jej siostra najwyraźniej nie wiedziała, jak wchodzić w interakcję z Michaelem i krzywiła się za każdym razem, gdy widziała tatuaże Jasona. Przez kuchenne okno wpadało poranne słońce. W świetle widziała, jak Jason i Michael podpisują się do siebie, wskazując na ptaki w ogrodzie. Melissa poczuła ciepło w piersi. Ten dom był miejscem, do którego należała. Nawet jeśli jej rodzina tego nie rozumiała, była tu prawdziwa miłość. Zadzwonił telefon i Melissa podniosła słuchawkę. Melissa. To był głos jej siostry, niezwykle podekscytowany. Mam ważne wieści. Caitlin. O co chodzi? Jestem zaręczona. Z Davidem Fosterem. Jest najbardziej obiecującym młodym prawnikiem w Bostonie. Powiedziałam już mamie. Skakała z radości. Melissa na chwilę zaniemówiła. Gratulacje, Kate. To wspaniałe. Ślub odbędzie się w maju. W hotelu Boston Harbor. Oczywiście ty i twoja rodzina jesteście zaproszeni. Po rozłączeniu się, Melissa stanęła przy oknie. Choć szczerze życzyła siostrze szczęścia. W jej głowie pojawił się lekki niepokój. Jednak perspektywa bycia włączoną do kręgu rodzinnego po długim czasie rozjaśniła jej serce. Tego wieczoru Melissa powiedziała Jasonowi i Michaelowi o ślubie Caitlin. Oczy Michaela zalśniły, gdy podpisał. Chcę założyć nowy garnitur. Jason zażartował. Chyba będę musiał kupić odpowiedni krawat. Melissa uśmiechnęła się do nich. Miała cichą nadzieję, że ten dzień pomoże wypełnić lukę, którą czuła z rodziną przez tak wiele lat. Zaproszenie na ślub przyszło z pięknym złotym wykończeniem 2 tygodnie później. Melissa wzięła kartę i prześledziła palcem wytłoczone litery. Proszę o przybycie na ślub Caitlin Griffith i Davida Fostera. To piękne zaproszenie. Melissa pokazała je Michaelowi, który czytał książkę z obrazkami w salonie. To ślub twojej ciotki. Pójdziemy wszyscy razem. Michael wstał podekscytowany i zapytał, założę krawat? Melissa skinęła głową z uśmiechem i odpowiedziała, tak.
Jutro pójdziemy kupić nowy garnitur. Widok czystej radości syna wzmocnił jej nadzieję, że może to być okazja do zasypania rodzinnych podziałów. Tego wieczoru zadzwoniła Caitlin. Jej głos brzmiał naspięty. Melissa, muszę z tobą porozmawiać. Możemy spotkać się jutro na lunchu w Café Montmartre w Bostonie? Następnego dnia Melissa weszła do ekskluzywnej kawiarni w bostońskiej dzielnicy Back Bay. W eleganckim wnętrzu Caitlin czekała przy stoliku przy oknie. Jak zwykle miała na sobie idealną bluzkę z naszyjnikiem z pereł, a jej blond włosy były starannie ułożone. Minęło trochę czasu, Melissa lekko objęła siostrę. Chciałaby przytulić ją mocniej, ale wiedziała, że Caitlin tego nie lubi. Usiądź, powiedziała Caitlin. W jej wyrazie twarzy była nutka dyskomfortu. Chciałam porozmawiać z tobą trochę o Dawidzie. Gdy kelner przyniósł kawę, Caitlin w końcu przeszła do rzeczy. Rodzina Dawida jest bardzo tradycyjna. Jego ojciec jest prezesem Bostońskiego Stowarzyszenia Prawników. A matka jest powiernikiem Stowarzyszenia Artystycznego. Melissa cicho skinęła głową. To brzmi imponująco. Caitlin zatrzymała się, jakby ostrożnie dobierając słowa. Ślub będzie niezwykle formalny i elegancki. Weźmie w nim udział wielu przyjaciół rodziny Dawida i ważnych osobistości ze świata prawniczego. Melissa przechyliła głowę, nie rozumiejąc, do czego zmierza jej siostra. I to jest problem, Caitlin wpatrywała się w swój kubek z kawą. Będziemy postrzegani jako rodzina. A to oznacza, że wrażenie ma znaczenie. Wrażenia? Tatuaże Jasona nie mogą być pokazywane krewnym Dawida, wybuchła Caitlin. A język migowy Michaela zakłóciłby atmosferę ceremonii. Melissa nie mogła uwierzyć własnym uszom. Co? Co ty mówisz? Nie zrozum mnie źle, Caitlin próbowała dostosować swój ton. Kocham was wszystkich. Ale ten dzień jest wyjątkową okazją raz w życiu. Wszystko musi być idealne. Policzki Melissy spłonęły. Chcesz powiedzieć, że moja rodzina jest nie do przyjęcia? Nie o to mi chodzi. Zaczęła Caitlin, ale szybko zmieniła wyraz twarzy. Tu nie chodzi o ciebie, tylko o mój wyjątkowy dzień. Musisz to zrozumieć, Melissa nie miała słów. Wyszła z bolesnym uczuciem w sercu. W drodze do domu Melissa zadzwoniła do matki, aby wyjaśnić sytuację. Ale reakcja Barbary była taka, jak się spodziewała. Caitlin ma rację. Wygląd Jasona z pewnością jest problemem. A niepełnosprawne dzieci nie powinny zwracać na siebie uwagi podczas takich wydarzeń. Mamo, głos Melissy zadrżał. Melissa, zawsze chcesz robić rzeczy inaczej. Ale tym razem pomyśl o Caitlin. Rozumiesz, jak ważne jest dla niej to małżeństwo, prawda? Melissa wróciła do domu walcząc ze łzami, gdzie Jason i Michael ciepło ją powitali. Co się stało?
Jason zapytał z niepokojem, widząc wyraz twarzy żony. Melissa próbowała wyjaśnić, ale potknęła się o swoje słowa. Właśnie wtedy zadzwonił telefon. To była Barbara. Melissa przełączyła na głośnomówiący ze zmęczonym wyrazem twarzy. Przemyślałaś to? Głos Barbary wypełnił pokój. Co przemyślałaś? O ślubie Caitlin. Wyjaśnię o tobie rodzinie Dawida. Ale są pewne warunki. Głos Barbary brzmiał zimno. Proszę, nie przychodź na ślub. Melissa sapnęła. Jason wziął ją za rękę. Twój mąż ma tatuaże, prawda? Nie mogę go przedstawić naszym krewnym, kontynuowała Barbara. I nie przyprowadzaj tego głuchego dziecka. Jeśli jest niepełnosprawny, ukryj to na zawsze. Melissa rozłączyła się z drżącymi rękami, desperacko powstrzymując łzy. Pokój wypełniła cisza. Michael wyglądał na zaniepokojonego, widząc miny swoich rodziców. Co się stało? Podpisał. Jason delikatnie objął żonę i odpowiedział synowi w języku migowym. Wszystko w porządku. Mama jest tylko trochę smutna. Tej nocy, po położeniu dziecka do łóżka, Melissa i Jason odbyli szczerą rozmowę w salonie. Nie musisz odchodzić, powiedział Jason. Dziękuję, że nauczyłaś nas, czym jest prawdziwa rodzina. Dla Michaela i dla mnie jesteś najważniejszą osobą na świecie. Melissa płakała w ramionach Jasona. Cieszyła się, że wybrała tego mężczyznę, który miał tatuaże, był strażakiem i kochał Michaela bezwarunkowo. Następnego ranka Melissa wysłała krótką wiadomość do Caitlin. Kate, nie będę mogła uczestniczyć w twoim ślubie. Chciałabym, żebyś uszanowała naszą rodzinę taką, jaka jest tym razem. Życzę ci szczęścia. Po naciśnięciu przycisku wysyłania, Melissa stanęła przy oknie, patrząc na świat. Delikatne wiosenne słońce oświetlało jej twarz przez zasłony. W głębi zranionego serca kontemplowała prawdziwe znaczenie rodziny. Dzień ślubu nadszedł wraz z jasnym majowym słońcem. Melissa nie spała od samego rana, przygotowując się do pikniku. W kuchni Michael pomagał robić kanapki. Ta jest dla taty, ta dla mamy, a ta dla mnie, podpisał radośnie. Małe kanapki dla trzyosobowej rodziny zostały pokrojone w różne kształty. Jason zawołał z salonu, przygotowując koce i frisbee. Prognoza pogody jest idealna. Wspaniały dzień na piknik w Blue Hills. Melissa uśmiechnęła się, ale w głębi duszy wciąż myślała o ślubie siostry. Caitlin była już ubrana w swoją wymarzoną suknię ślubną i przeżywała najważniejszy dzień w swoim życiu. Próbując otrząsnąć się ze złożonych emocji, powiedziała sobie: cieszmy się dzisiejszym dniem. Gdy kończyły przygotowania do pikniku, zadzwonił telefon Melissy. Na ekranie wyświetliło się imię Caitlin. Przez chwilę rozważała zignorowanie go, ale myśląc, że to może być coś ważnego, odebrała. Kate. Nie jesteś w trakcie ceremonii? Z drugiej strony usłyszała płacz. Melissa, głos Caitlin drżał.
Proszę, proszę, przyjedź natychmiast. Melissa poczuła dreszcz przebiegający wzdłuż jej kręgosłupa. Co się stało? Co się stało? David, jego mowa, wszystko. Myliłam się, Caitlin potknęła się o swoje słowa. Proszę. Chcę was wszystkich zobaczyć. Uspokój się, Kate. Co się stało? Melissa starała się zachować spokój. Nie ma czasu na wyjaśnienia. Boston Harbor Hotel, wielka sala balowa. Natychmiast. Połączenie się zakończyło. Melissa spojrzała na Jasona ze zdezorientowanym wyrazem twarzy. To była Caitlin. Wygląda na to, że stało się coś strasznego. Co chcesz zrobić? Jason zapytał poważnie. Melissa wzięła głęboki oddech. Zastanawiam się, czy powinniśmy iść, ale biorąc pod uwagę to, co się stało. Jedźmy, odpowiedział natychmiast Jason. Twoja siostra ma kłopoty, prawda? Michael, wyczuwając sytuację, podpisał, chodźmy. Cała trójka szybko się przebrała i wsiadła do samochodu. Melissa nie miała czasu na przebieranie się, więc założyła prostą sukienkę z kardiganem. Jason założył koszulę z długim rękawem, aby ukryć swoje tatuaże. Michael pozostał w koszuli zapinanej na guziki i spodniach chino, które nosił od rana. Ciekawe, co się stało. Melissa była głęboko zamyślona w samochodzie. Czym mogła być przemowa Dawida, o której wspomniała Caitlin? Boston Harbor Hotel był jednym z najbardziej prestiżowych w mieście. Przechodząc przez wielkie wejście z luksusowymi żyrandolami i marmurowymi podłogami, pospieszyli do wielkiej sali balowej. Caitlin stała w holu w swojej sukni ślubnej z rozmazanym makijażem. Oczy miała zaczerwienione od płaczu. Gdy tylko ich zobaczyła, podbiegła do nich. Przyszłaś, powiedziała Caitlin ze łzami w oczach. O dziwo, uklękła przed Michaelem i choć niezręcznie, podpisała, przepraszam. Co się stało? Zapytała Melissę. Wejdź, Caitlin zaprowadziła ich do sali. David im wyjaśni. Wchodząc do wielkiej sali balowej, zobaczyli setki gości siedzących cicho, a ceremonia wydawała się być wstrzymana. Z przodu na podejście stał pan młody, David Foster, w smokingu. Był wysoki i miał wyrafinowane rysy twarzy, typowy wygląd bostońskiej elity. Widząc ich wejście, David wyraził ulgę. Wśród publiczności rozległ się szmer. Barbara również odwróciła się z pierwszego rzędu i spojrzała na Melissę z zaskoczonym wyrazem twarzy. David wziął mikrofon i powiedział, przepraszam. Pozwól mi kontynuować. Właśnie mówiłem o tym, co oznacza prawdziwa rodzina, jego głos rozbrzmiał w sali. Kobieta, którą zamierzam poślubić, Caitlin Griffith, ma siostrę.
Melissę Johnson, jej męża Jasona i ich syna Michaela. Melissa zaniemówiła. David uśmiechnął się do nich i kontynuował. Dowiedziałem się tuż przed ceremonią, że nie będzie ich dzisiaj. A kiedy poznałem powód, poczułem się głęboko zasmucony. Na sali zapanowała cisza. Powiedziano mi, że powodem były tatuaże Jasona i upośledzenie słuchu Michaela. Ale, panie i panowie, muszę coś wyznać. David wziął głęboki oddech. Mam brata, Tomasa, który ma wadę słuchu. Słychać było, jak Barbara sapie. Melissa również rozszerzyła oczy ze zdziwienia. Jako prawnik i człowiek zawsze walczyłem z dyskryminacją. W szczególności wspieranie osób niedosłyszących było jedną z moich życiowych misji. Mój brat jest jedną z najważniejszych osób w moim życiu, a jego niepełnosprawność nie jest niczym, co należy ukrywać lub czego należy się wstydzić. David powoli opuścił mikrofon i płynnie podpisał. Prawdziwa rodzina oznacza akceptowanie i wspieranie się nawzajem. Widząc ten język migowy, oczy Michaela rozbłysły. I jeszcze słowo o tatuażach. Mój ojciec, Edward Foster, w młodości również służył w piechocie morskiej. Wielu jego towarzyszy z dumą nosi tatuaże. Ocenianie ludzi po wyglądzie jest tym, czego powinniśmy unikać. Barbara zarumieniła się i zdawała się kurczyć w swoim fotelu. Więzi rodzinne polegają na zrozumieniu i akceptacji, a nie dyskryminacji czy wykluczeniu. Bardzo żałuję, że te zasady nie zostały zachowane podczas przygotowań do dzisiejszej ceremonii. David spojrzał na Caitlin. Kiwnęła lekko głową przez łzy. Melissa, Jason i Michael. Jestem naprawdę wdzięczny, że przyszliście tu dzisiaj. Reprezentujecie rodzinę, jakiej szukam. Na widowni rozległy się brawa. Wielu gości wstało, aby okazać swój szacunek. Melissa nie mogła powstrzymać łez. Caitlin podbiegła do Melissy i przytuliła ją. Przepraszam. Tak mi przykro. Przeprosiła przez łzy. Wczoraj wieczorem powiedziałam wszystko Dawidowi. Był zły i powiedział, że jeśli nie możemy zaprosić prawdziwej rodziny, to ślub nie ma sensu. Ale dlaczego do nas zadzwoniłaś? Zapytała Melissa. David nagle rozpoczął przemowę w środku ceremonii. Caitlin wyjaśniła. Zaczął mówić o znaczeniu prawdziwej rodziny, a potem powiedział, że moje działania były złe. W tym momencie poczułam się zawstydzona, ale jednocześnie zrozumiałam, że miał rację. Dlatego zadzwoniłam do ciebie. Melissa spojrzała na siostrę. W oczach Caitlin pojawił się szczery żal i miłość. Poczuła, jakby dystans, który czuła od lat, stopniowo się zmniejszył. David zszedł z platformy i podszedł do nich. Wyciągnął rękę do Jasona i powiedział, to zaszczyt cię poznać. Następnie zwrócił się do Michaela i płynnie podpisał. Cześć, jestem David. Miło mi cię poznać. Michael z radością odpowiedział. Mam na imię Michael. Barbara podeszła nieśmiało. Jej wyraz twarzy był mieszanką zakłopotania i zmieszania.
Melissa, ja. Widząc, że jej matce brakuje słów, Melissa po raz pierwszy poczuła, że jest bezbronna. W porządku, mamo, powiedziała Melissa. Chcę tylko, żebyś zapamiętała dzisiejszy dzień. Ceremonia została wznowiona. Rodzina Melissy została poprowadzona do pierwszego rzędu, gdzie była świadkiem przysięgi miłości Caitlin i Dawida. Podczas ceremonii David wezwał tłumacza języka migowego i przekazał swoją przysięgę również w języku migowym. Trzymając męża za rękę, Melissa poczuła, że dzisiejszy dzień będzie nowym początkiem. Rany z wielu lat nie zagoją się w jeden dzień. Ale dzisiejsze wydarzenia nauczyły wszystkich prawdziwego znaczenia rodziny. Kiedy Michael trzymał dłoń Melissy swoimi małymi rączkami, uśmiechnęła się cicho. Po zakończeniu głównej ceremonii rozpoczęło się przyjęcie. W sali rozbrzmiewała muzyka na żywo, a kieliszki szampana lśniły. Pomimo nagłego zaproszenia, rodzina Melissy została ciepło przyjęta przez gości. Oczy Michaela błyszczały w niezwykłym otoczeniu, z zainteresowaniem przyglądając się wyszukanym ciastom na stole deserowym. Melissa trzymała swój kieliszek, kontemplując wydarzenia ostatnich kilku godzin. Od nagłego telefonu do wzruszającej przemowy Dawida i pojednania z siostrą, rozwój wydarzeń wyglądał jak coś z filmu. A ona sama traciła poczucie rzeczywistości. To była wspaniała ceremonia, powiedział Jason, stojąc obok niej. Pomimo tego, że nie był odpowiednio ubrany, wtopił się w atmosferę swoją naturalną postawą. Miał na sobie koszulę z długim rękawem, ale niewielka część jego tatuażu była widoczna z prawego nadgarstka. Tak, to było naprawdę, uśmiechnęła się Melissa. Niespodziewany obrót wydarzeń. Właśnie wtedy podszedł do nich dżentelmen. Był to Edward Foster, ojciec Dawida, mężczyzna po 60 o imponującej sylwetce. Jego postawa wskazywała na wieloletnie doświadczenie przywódcze. W końcu się spotykamy, Melissa, przywitał się Edward z ciepłym uśmiechem. Słyszałem od mojego syna. Rozumiem, że jesteś wspaniałą nauczycielką. Melissa odpowiedziała skromnie. To zaszczyt. Edward zwrócił się do Jasona. A ty musisz być Jason. Słyszałem, że jesteś strażakiem i wyciągnął rękę. Kiedy uścisnęli sobie dłonie, oczy Edwarda zatrzymały się na części tatuażu widocznej na nadgarstku Jasona. Jego wyraz twarzy zmienił się. Czy to... Edward zawahał się. Jason niezręcznie próbował ściągnąć rękaw, ale Edward grzecznie zapytał, jeśli nie masz nic przeciwko, czy mógłbym to zobaczyć? Po chwili wahania Jason powoli podwinął lewy rękaw. Ukazał się cały tatuaż z przeplatającymi się motywami kwiatów i płomieni. Pod nim znajdowały się słowa honor i służba. Widząc to, Edward nagle zasalutował. To tatuaż trzeciej Dywizji Piechoty Morskiej, jego głos był pełen szacunku. Służyłeś. Ludzie wokół zaczęli zwracać uwagę na ich rozmowę. Tak, brałem udział w drugiej bitwie o Falludżę podczas wojny w Iraku, odpowiedział cicho Jason. Która jednostka?
Kompania Charlie, sir. Oczy Edwarda rozbłysły. Znasz mojego syna, Michaela Fostera? On również był w kompanii Charlie. Jason na chwilę zaniemówił. Porucznik Mike Foster był moim dowódcą. Rozumiem. Edward nie mógł powstrzymać emocji. Michael został ranny w kompanii Charlie i wrócił do domu. Zawsze opowiadał o dzielnym żołnierzu, który go uratował, który nie zważając na niebezpieczeństwo parł naprzód pod ostrzałem wroga. Jason wzruszył ramionami. Po prostu zrobiłem to, co trzeba było zrobić. David podsłuchał rozmowę i podszedł. Co się dzieje, tato? Ten młody człowiek, Jason, jest bohaterem, który uratował twojego brata na polu bitwy. Edward wyjaśnił podekscytowany. Mike przeżył dzięki niemu. David spojrzał na Jasona z zaskoczonym wyrazem twarzy. Słyszałem tę historię od mojego brata wiele razy. Mówi, że nigdy nie zapomni tej chwili. Barbara i Caitlin podeszły. Słyszały rozmowę i zarumieniły się. Dlaczego ten bohater nie został zaproszony na ceremonię? Edward wyraził swoją złość. Barbara próbowała się usprawiedliwić. Ale potknęła się. Nie wiedzieliśmy. Osądzać kogoś wyłącznie na podstawie jego tatuaży, głos Edwarda był surowy. Dla nas tatuaż Korpusu Piechoty Morskiej jest oznaką honoru. Caitlin pochyliła głowę ze wstydem. Zrobiłam coś strasznego. Melissa była oszołomiona tym wydarzeniem. Spojrzała na swojego męża. Jason powiedział, powiem ci później. Rzadko mówił o swoich doświadczeniach z pola bitwy, ponieważ były dla niego ciężką traumą. Edward zauważył Michaela i zapytał, to twój syn, prawda? Uśmiechnął się ciepło i wyciągnął rękę. Michael był nieco zdenerwowany poważną rozmową z dorosłym, ale uścisnął oferowaną dłoń. Właściwie to chciałbym ci przedstawić mojego drugiego syna, Thomasa, powiedział Edward. Wskazał na róg sali, gdzie stał młody mężczyzna. Miał około 20 lat i delikatne rysy twarzy podobne do Dawida. Podszedł na znak Edwarda. To jest Thomas, brat Dawida i mój najmłodszy syn, powiedział z dumą Edward. Kiedy Thomas zauważył Michaela, podpisał. Miło cię poznać. Oczy Michaela rozbłysły. Odpisał, miło mi cię poznać, jestem Michael. Thomas jest głuchy od urodzenia, wyjaśnił Edward. Jednak obecnie studiuje architekturę na Uniwersytecie Bostońskim. Jego niepełnosprawność nie ogranicza jego potencjału. Dała mu raczej wyjątkową perspektywę. Barbara zaniemówiła, wyglądając na głęboko wstrząśniętą swoimi wartościami. Właściwie, kontynuował David, w Centrum Wsparcia dla Osób Niedosłyszących, w które planujemy się zaangażować, planujemy również współpracować z weteranami takimi jak Jason. Istnieją podobieństwa między zespołem stresu pourazowego, którego doświadczają osoby powracające z pól bitewnych, a izolacją społeczną odczuwaną przez osoby niedosłyszące. Jason skinął głową.
Rozpocząłem również edukację w zakresie zapobiegania katastrofom dla niepełnosprawnych dzieci w remizie strażackiej. Dzięki Michaelowi. Kontynuując rozmowę, Melissa zastanawiała się nad tym cudownym zbiegiem okoliczności. Jej mąż był bohaterem, który uratował życie jej przyszłemu szwagrowi. A rodzina Dawida była połączona z jej w nieoczekiwany sposób. W miarę trwania przyjęcia to, co kiedyś uważano za wstyd, teraz przekształciło się w rodzinną dumę. Barbara po cichu ocierała łzy, patrząc, jak Michael i Thomas zachowują się jak wnuki. Melissa wzięła Jasona za rękę i szepnęła. Nigdy mi nie powiedziałeś. Jason uśmiechnął się. Przeszłość to przeszłość. Liczy się ta chwila dzisiaj. Wokół nich dwie rodziny łączyły się, tworząc nowe więzi. Lampki choinkowe ciepło oświetlały dom Melissy w grudniową noc. Rok po ślubie duża jodła została udekorowana w salonie, a wokół niej zgromadziła się rodzina. Jason dał Michaelowi przejażdżkę na świni, aby pomóc mu umieścić gwiazdę na szczycie choinki, wywołując aplauz zgromadzonej rodziny. Jest piękna, powiedziała Barbara. Usiadła na krześle i podpisała Michaelowi, cudownie. Przez rok pilnie uczyła się języka migowego. Choć wciąż nieporadna. Wydawała się czerpać przyjemność z rozmowy z wnukiem. Przed kominkiem w salonie siedzieli David i Caitlin, Thomas oraz państwo Edward. Brat Dawida, Michael, nie mógł uczestniczyć w spotkaniu z powodu zagranicznej podróży służbowej, ale wysłał wiadomość wideo. Pokój wypełnił się ciepłymi rozmowami i śmiechem. W kuchni Melissa i Caitlin przygotowywały kolację. Ich związek znacznie się zmienił w ciągu roku. Wciąż nie mogę w to uwierzyć, powiedziała Caitlin, krojąc szarlotkę. Jaka byłam arogancka rok temu. To, co jest ważne, to nie przeszłość, ale teraźniejszość, delikatnie odpowiedziała Melissa. Barbara weszła do kuchni. Jej wyraz twarzy był łagodny, czego nigdy wcześniej nie okazywała. Czy jest coś, w czym mogę pomóc? Melissa uśmiechnęła się. Dziękuję, mamo. Barbara spojrzała na swoje dwie córki. Trudno jest przyznać się do błędów z przeszłości. Ale naprawdę wstydzę się siebie za ocenianie ludzi na podstawie ich wyglądu lub niepełnosprawności. Łzy napłynęły jej do oczu. Przepraszam, że cię zraniłam. Melissa podeszła do matki i przytuliła ją. W porządku. Jesteśmy rodziną. Po powrocie do salonu David uczył Michaela i Thomasa, jak korzystać z nowego tabletu. Na ekranie wyświetlana była aplikacja do nauki języka migowego. Centrum Wsparcia dla Dzieci z Wadami Słuchu ma zostać otwarte w przyszłym miesiącu, poinformował Melissę David. Kate załatwiła wszystkie sprawy prawne. Caitlin wzruszyła nieśmiało ramionami. Wiele dzieci na tym skorzysta. Szczególnie utalentowane dzieci, takie jak Michael. Edward był pochłonięty rozmową z Jasonem przy oknie. Twój wykład w Stowarzyszeniu Weteranów był wielkim sukcesem. Wielu młodych ludzi było pod wrażeniem twojego podejścia do radzenia sobie z PTSD.
Jason uśmiechnął się. Możliwość ponownego spotkania z porucznikiem Michaelem, któremu wtedy pomogłem, była prawdziwym cudem. Wychodząc, Barbara pocałowała Michaela w policzek. Chodźmy razem do muzeum w przyszłym tygodniu, obiecała zarówno w języku migowym, jak i słowami. Thomas podpisał do Michaela, wesołych świąt i obaj wymienili mocny uścisk dłoni. Po wyjściu rodziny, Melissa stała w salonie, obserwując przez okno padający śnieg. Jason objął ją ramieniem, a Michael stanął między nimi. Zadowolona? Zapytał Jason. Melissa wzięła głęboki oddech i rozejrzała się po rodzinie. Bardzo, zastanawiała się. Rok temu została odrzucona przez rodzinę i nosiła w sercu głębokie rany. Ale teraz jej serce było wypełnione pokojem. Przemówienie Dawida o tym, że istotą rodziny nie są różnice w wyglądzie czy zdolnościach, ale akceptacja i wzajemne wsparcie, było teraz wyryte w sercach wszystkich. Michael spojrzał na swoich rodziców z uśmiechem i podpisał Love Family. Gdy Melissa przytuliła swojego syna, po cichu delektowała się świadomością, że prawdziwa rodzina jest związana nie tylko krwią, ale i sercem.